Witajcie widzowie w kolejnym odcinku gry Turok dwa. Zakończyliśmy tuż przed tym teleportem. Całą tą okolicę mamy wyczyszczoną. Amunicji nie podniosę. Jak dobrze wiecie, oszczędzam. Całkiem fajnie to idzie. I mam maksymalny zapas, więc możemy kontynuować. A przed nami mostek. Mostek i coś tam się już wyłania, moi drodzy. Weźmy pod uwagę, że dostaliśmy nową broń. Świetny rodzaj snajpereczki. Sprawdźmy, jak działa. <laughs> Wybornie. Wybornie, moi kochani. Warto ze snajpereczki sobie pochodzić. Postrzelać. O, wow, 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 wow. Kolego sympatyczny. Shredder. Amunicja wybuchowa. Nie ma żartów. Potężna bestia. Nie oszczędzamy na niego. Na co jak na co, ale na niego nie oszczędzamy. Okej. Pod nami bagna, tam byliśmy, tam jest nawet teleport lekko widoczny. A to jest most, o którym wam wspominałem. Tam wysadzaliśmy, moi drodzy, zapas amunicji. Pamiętacie? Ten skład. Tak jest. Uwaga. Idziemy dalej. Aha. Dzieje się to? A jak nie, to spokojnie. Zaraz zobaczycie. Przeciwnik. No tak mówię, łuk od tej pory jest zbyteczny. Snajpereczka robi robotę. Wow, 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 wow. No i tak. Po temacie. Jeszcze sobie postrzelać. Może z pistoletu dla odmiany. Tak, widzicie, tam pod spodem byliśmy, tam braliśmy ładunki wybuchowe, by wysadzić skład amunicji. Tu jest strażnica, na którą wchodziliśmy, żeby przeskoczyć. Generalnie wszystko się zgadza, jesteśmy teraz po prostu u góry. Okej. Dlaczego Max sześćdziesiąt? Rozwalanie gniazd os jest naprawdę wybitne. Nie dzwońcie po straż pożarną, jak macie gniazdo os na posesji. Weźcie dobry pistolet. Widzicie tam broń? Wiecie, co to jest? Shredder. Wiecie, jak tam się dostać? Trzeba przeskoczyć. Jest to sekret. Serio, gdybyście wcześniej Shreddera nie podnieśli, to teraz moglibyście go zdobyć. Niestety daje on nam tylko i wyłącznie zwykłą amunicję, a że mam ją maksymalną, to nie podniosę. Taki sekret, nie? Widać go z kilometra. <laughs> Wiele nie daje. Broń była do zdobycia trochę wcześniej. Idziemy dalej, moi drodzy. I teraz znowu kolejna rzecz. Nie jest to sekret, ale... Aha, czekajcie, zlikwidujmy zagrożenie. Ale gdybyście nie znaleźli pistoletu plazmowego, to tu można go zdobyć, tak? Więc był dostępny w sekrecie, dosłownie parę metrów wcześniej.
Plasma rifle.
Teraz można go normalnie zdobyć, skakując jakby nigdy nic.
Enabled.
Taka sytuacja. Okej, z czego pochodzimy? A może z tego pistoletu dalej.
Dobra. Ciach, tyczka, amunicja, a to tutaj to nic innego jak naboje do plazmy, moi drodzy. Właśnie do tej mam dwieście maksymalną ilość, więc nie podniosę. Możemy sobie trochę z tym pochodzić. Skoro są amunicja i są naboje, to pochodźmy właśnie. Słuchajcie, musimy dostać tam na górę. Od tej strony nie ma jak. To jest koniec mapy. Więc idziemy przez ten budynek. A, myślałem, że to ten potężny, a jednak nie. Ale spokojnie, coś się odwlecze, nie uciecze. <laughs> Patrzcie. Oto ja sześć amunicji wybuchowej. Podnosimy cztery, mamy dziesięć, jest dobrze. dziesięć to bezpieczny wynik. Możemy sobie pochodzić teraz hmm, z tym, nie, z tą plazmą miałem chodzić, tak, mam dwieście amunicji, maksymalną ilość, więc czemu by nie. Jesteśmy u góry, stacja kontrolna zlokalizowana, jakby co, apteczki, ile można, tyle można, nic nas dalej nie czeka, wszystko mamy. Jakieś jaki zdobyte, tutaj u góry nawet się nie da wskoczyć. Jakby co, ale jak widzicie, nie ma również po co. No cóż, kontynuujemy. Chodzimy przed siebie, wyposażeni, moi drodzy, w snajpereczkę, gdyż po pierwsze tu mamy na dzień dobry przeciwnika. O, poleciał. Tu mamy kolejnego. Nie żałujemy sobie snajpereczki, nie żałujemy. A tu mamy cały wielki most. Przeogromny most, gdzie musimy pozbyć się naprawdę dużej ilości przeciwników. Ze snajpereczki strzelamy aż miło. Nie oszczędzajcie, jest to idealna broń na ten most. Mamy całkiem sporo amunicji dostępnej na samym początku. Nie ma, może nie zauważyliście jej, ale spokojnie będziemy się wracać, to wam pokażę. Mhm. Okej, chłopaki szaleją. To co, wybuchowym? A jak? <laughs> Dobra. Wracamy się przez mostek, by uzupełnić sobie amunicję do plazmy. Możemy sobie uzupełnić bardzo tutaj wielkim magazynkiem. Powiększona wersja z takim czymś dobudowanym obok. Daje nam, moi drodzy, aż sto jednostek plazmy. Pełen magazynek to dwieście, czyli pół magazynka odnawia. I mamy dwieście, pełną ilość i jeszcze stóweczkę w zapasie. Nie podniosę, mam maksymalnie. Tutaj mam też apteczkę. Taką dającą pełne sto życia. Mam dziewięćdziesiąt cztery, więc chyba to przerost formy nad treścią. Nie będziemy jeszcze używać. I znowu mam pełną tutaj plazmóweczkę. Mogę iść przed siebie. Większość przeciwników pokonanych. Dzień dobry.
Mocna bestia, mocna. Okej, tam był most w tle. Nie wiem, szliśmy, moi drodzy. Wracamy tym dużym, ale warto. Zanim pójdziemy dalej, zeskoczyć jeszcze na dół, by uratować więźnia. Oczywiście zanim to zrobimy, mądrze byłoby odnowić sobie pełną amunicję do plazmówki, tak na przyszłość. A jednocześnie, skoro mamy tą apteczkę, a już tu wracać nie będę, no to też sobie odnówmy zdrowie. Okej, dwieście.
Full health.
Pełne odnowienie zdrowia. Naboje. Heh. Elegancko, wszystko ładnie wykorzystane. Snajperkę sobie schowajmy. Chodźmy może z naszym Max sześćdziesiąt. Też dobra broń. Ale w tym poziomie jest muzyka, nie? Zupełnie inna niż w poprzednich. Okej, tak jak mówię, musimy pójść, przejść ten most, ale zanim to nastąpi, skierujemy się tam. Czyli od razu po prawej ratujemy więźnia. Kolego, czy ty planujesz umrzeć dzisiaj? No. <laughs> Niesamowity przeciwnik. Niesamowity. Okej, najpierw ratujemy więźnia. Ciach. Zdrowie można sobie odnowić za chwileczkę. Przeciwnik.
Full health.
Ciach. Dzień dobry. A będziemy się. Oszczędzajmy amunicję. Cześć więźniu. Więźniowie uwolnieni dwa z pięciu. Piękna sprawa. I teraz główna rzecz, po którą tu przyszliśmy. <laughs> Tam więzień to przy okazji. Co to jest?
Grenade launcher.
Granatnik. Potężna broń, maksymalna liczba amunicji to osiem. Oczywiście nie będziemy z nim sobie spacerować, moi drodzy. Też jest, jest moim zdaniem zbyt potężny na pojedynczych przeciwników, to trzeba będzie, wiecie, jakoś odpowiednio się przygotować. A póki co pochodźmy troszeczkę ze zwykłą, standardową strzelbą. Bardzo dobrze tam się tutaj sprawiała. Moi drodzy, patrzcie, co tutaj jest. Znowu rozszarpywacz. I przy okazji dzięki kafelkom dodatkowe życie. Piąte. Okej, wygląda jak twierdza. I też taką jest, ale jak widzicie w środku,
Mag sixty.
oprócz odrobiny amunicji na Max sześćdziesiąt, nic więcej nie ma. Jest tylko teleport, by przejść dalej. Wchodzimy coraz głębiej na terytorium wroga.
Słyszycie te okrzyki? To więźniowie do ratowania. Gdzie tu jest taka dróżka? Ona nas prowadzi, moi drodzy, do amunicji. I możemy teraz przejść dalej, ale skoro po jednej stronie była taka dróżka, to warto się rozglądać, czy przypadkiem po drugiej stronie takiej nie ma. A jest i owszem. I to miejsce to sekretny obszar. I strzały wybuchowe. Hmm? Taki sekrecik. Trochę trzeba się rozglądnąć i jest. Przez bramę nie wyjdziemy. Tak więc kierujemy swoje drogi, kroki do dziury w murze. No i tu się zaczyna akcja. Padł. I dobrze. Weźmy nasz granatnik, zobaczmy, jak się sprawdza. Więźniu, jak tam? Wszystko dobrze? Sprawdza się wybitnie. Patrzcie, to jest ten potężny przeciwnik. No dobra. Granatnik ma swoje minusy. Trzeba, moi drodzy, dosyć dokładnie celować, bo on też tak trochę jak łuk leci, wiecie, po ukosie. Dobra. My tu gadka szmatka. Więzień uwolniony. Trzeci. A patrzcie. Tu jest czwarty. Mimo że wybuch granatnika otworzył mu kraty, to i tak nie chciał uciec. Stąd przyszliśmy. Jest nam tylko jeden więzień, który też będzie w tej części mapy. He? Tak więc wszystkich więźniów uwolnimy. Czy warto rozglądnąć? Dzień. Okej. Dobra. Może pistolet. Ale to sobie urozmaicać. Z tej strony wszystko. Tam są punkciki, tak zwane kafelki, ale to, co jest istotniejsze, jest tutaj. Widzicie to? Widzicie to? O, o, o. Tak. Mega zdrowie. Do niego się dostaniemy od góry. Warto o nim pamiętać. Kafeleczki i przed siebie. Tańcz, głupia, tańcz i tak dalej. Pamiętajcie na bagno uważać, żeby nie wejść. Kolejne gniazdo os. Żaden problem. Apteczka, punkciki i idziemy dalej. Tak jak mówię, bagno jest zabójcze, więc skaczemy. Hopa. I wchodzimy na górę. Dodatkowe punkciki. Teraz patrzcie, gdzie one nas prowadzą. Piękne miejsce, moi drodzy. Ładny widok. I teraz tak. Tam jest portal do talizmanu, a tu jest od razu piórko, które ten talizman aktywuje. A? Piękna sprawa, moi drodzy. Troszeczkę tylko. Ale samo piórko i sam portal nie wystarczą, bo portal jest zamknięty. Musimy wykombinować, jak go otworzyć. No.
Hop, siup. Tutaj, tak, na to. I z tego tutaj. Tada!
You have found a sacred eagle feather.
Niebieskie orle pióro zebrane. Dodatkowe punkty. Nie pogardzę. Amunicja, moi drodzy. Mam pełną ilość. Dalej zdobywamy punkty. Obchodzimy całą bazę wroga. Teczka. I tutaj koniec ścieżki za stromą. Ale punkty zdobyte. I zdrowie praktycznie też odnowione. Piękna sprawa. Hop, na górę. Amunicja się kończy. Weźmy szybko Shreddera, tylko zamienimy go na zwykłą strzelbę. I teraz tak. Portal. Jak go otworzyć? Wracamy tutaj. Ponownie na ten słupeczek. Nie jest to proste, ale trudne też nie jest. Stąd na mury i przez mury miasta w tym kierunku. Znajdujemy się, moi drodzy, w takim oto miejscu, gdzie jest przycisk, który nam portal otworzy.
Warp portal activated.
Przy okazji, moi drodzy, tu są takie łańcuchy. To jest sposób, jak te kratki otworzyć. Strzelacie łańcuch. Kratka spada i się otwiera, a my mamy sześć żyć. Tada! Nieźle. Ok, wszystko zebrane. Portal otworzony. Moglibyśmy pójść o, uratować więźnia, ale najpierw idziemy do portalu, gdyż jak wejdziemy do portalu, wyjdziemy z niego, niektórzy przeciwnicy się odradzają, więc nie ma sensu teraz czyścić mapy. No i tak znów się niektórzy odrodzą i będziemy musieli dwa razy strzelać do przeciwników, a to nie jest optymalne. Tak więc wchodzimy do portalu, piórko mamy, tutaj filmik dokładnie identyczny. Mamy ducha, który przyjmuje naszą ofiarę i w nagrodę wręcza nam nowy talizman.
I grant you the Breath of Life talisman. This talisman will allow you to swim unharmed through poisonous waters.
Właśnie.
May it help you on your journey.
Ten talizman pozwala nam pływać w zatrutej wodzie. Niejednokrotnie będzie nam przydatny. Więc czym prędzej zabierzmy go. Oddech życia. Okej. Piórko zostaje. Zostało złożone w ofierze. Oddech życia jest nasz. Widzicie, że niektórzy przeciwnicy się odrodzili. Jak widzicie, mamy dwa z trzech kluczy. Mamy również, moi drodzy, piórko zebrane. Teraz talizman również jest w naszych rękach. Wcześniej zebraliśmy część broni nuklearnej. Został jeden z kluczy prim-, Primagena, Primagena, tak jak zwał, i jeden z kluczy do kolejnych poziomów. Oprócz tego musimy uratować jeszcze jednego więźnia, czym zajmiemy się dosłownie za chwilkę, i wysadzić jeden skład amunicji. Okej. Wychodzimy. Weźmy sobie Strzelbę i przed siebie. Widzicie? Przeciwnicy się odradzają. My nie idziemy tam, my idziemy tutaj. Uratować więźnia. Ok. Wyczyśćmy sobie trochę okolice. Ostatni więzień.
I'm free. Thank you.
Tak jest, super. Wszyscy więźniowie uratowani. Okej, amunicja. Powoli na wykończeniu. Zobaczmy, co słychać w świecie potężniejszych broni. O, proszę, plazmóweczka. Nie pogardzę. Każdy krzak zaglądniemy, bo amunicja czai się dosłownie wszędzie. O proszę, a kto tam? Okej, pokonany jeden i pokonany drugi. To jest brama, ona jest zamknięta. Ale moi drodzy, tu jest portal do kontynuacji. Tu jest drabinka, najpierw skorzystamy z drabinki. A tutaj, o kurczę, tutaj jest broń, której jeszcze nie widzieliście. Znaczy teraz ją widzicie, ale nie widzieliście jej jeszcze w akcji. Nowa broń, której, uwaga, długi, długi czas nie podniesiemy. Naprawdę, żeby tą klatkę aktywować, potrzebujemy portal, portal, wróć, talizman i to jeden z tych odleglejszych. Ale po wybuchowe naboje warto tu przyjść. Póki co nic z tym nie zrobimy. Z tą bronią w klatce. Będąc tutaj, moi drodzy, żeby zeskoczyć na dół, po mega zdrowie. Tadam.
Ultra health.
Ultra zdrowie to daje nam plus sto, niezależnie od tego, ile mamy. Więc mieliśmy osiemdziesiąt osiem, mamy sto osiemdziesiąt osiem i zdobyliśmy w tym momencie dodatkowe życie. Piękna sprawa. Warto tam skoczyć. Ok. Idziemy sobie po mureczku. Tam ratowaliśmy więźniów, stamtąd przyszliśmy. Ok. Kolego. Niesympatyczny. <laughs> Dobra. Fajnie, fajnie. Zrobię sobie jakąś rewitalizację sytuacji. Idź spać. Dosłownie. Przed siebie i przeskok. Kolejny do spania. W tym momencie podniosłem, moi drodzy, jak pewnie wiecie, wybuchową ładunek, aby wysadzić w powietrze skład amunicji. Musimy jeszcze jeden z nich wysadzić. Gdzie go znajdziemy?
A no tutaj. Nie bez powodu wziąłem sobie rozpruwacza, czy tam rozszarpywacza. Bo przeciwnicy tutaj są naprawdę potężni. Słuchajcie, tutaj jest dostęp z tamtej półeczki. Wezmę sobie jakąś lepszą broń, żeby wam to pokazać już teraz. Widzicie taki symbol oka? To nic innego jak talizman, który nam jest potrzebny, by tędy przejść. Uwaga, pokazuję ekwipunek. Jest to talizman z poziomu szóstego. Tak jest, by tędy przejść, moi drodzy, potrzebujecie ostateczny talizman. Talizman, który sprawia, że widzicie coś, czego nie ma. W tym wypadku tu pojawi się ścieżka i będzie można przejść na drugą stronę i tam, moi drodzy, pozdobywać parę sekretów i poznajdywać parę świetnych broni. Co ciekawe, w tej wersji, w remasterze, gdy macie włączone podciąganie się, coś co ja mam wyłączone, czy łapiecie się krawędzi i Turok się podciąga, to generalnie stąd można się rozpędzić, skoczyć, złapać się i tam wciągnąć bez talizmanu. Serio. Tak to jest zepsute, bo autorzy przewidzieli, że dostaniecie się tam po te super bronie na samiutkim końcu gry. A w tej wersji w remasterku skaczecie, łapiecie się, podciągacie i jesteście. Dlatego mam to wyłączone. Nawet jakby mi się nie dało tego wyłączyć, to z pewnością z tego nie korzystał. Dla mnie to jest jak oszukiwanie. Skoro mamy tam się dostać na samym końcu, to nie, nie oszukujmy, moi drodzy. Zatem te nowe bronie, co, co, co mi z nich, jak nie będzie do nich amunicji, nie? <laughs> Przez dłuższy czas, więc no. Poszczelam, poszczelam i, i później będzie problem. Ok, idziemy dalej. Mamy drabinkę, mamy oczywiście rój os. Ciach, jak sytuacja z amunicją? Dobra. Wchodzimy na górę. Moi drodzy. Teleport, by przejść dalej, ale my na razie dalej nie idziemy. Na razie chcemy przejść do tej składu amunicji. A to i portal, o którym mówiłem. Talizman, moi drodzy. Pojawi się ścieżka i wtedy dopiero po ukończeniu szóstego poziomu będziecie mogli tutaj wrócić. No i wrócimy oczywiście, ale w swoim czasie, dopiero wtedy, gdy będzie to możliwe. Co ciekawe, tam na dole, tam gdzie pojawiła się apteczka, znaczy apteczka, tam gdzie pojawiła się amunicja, jest to miejsce, które amunicję odnawia cały czas. Jedno z paru takich miejsc, które wam pokazywałem. Poczekamy sekundkę i sami zobaczycie. Mhm. Hm. Trzeci raz naboi do pistoletu. Trochę pechowo. I jakbyście tam czekali, to sobie możecie znowu uzupełnić amunicję do pełna. Dobra, yy, strzała wybuchowa.
Żeby wsadzić drzwi. I teraz uwaga. Kolejne strzały wybuchowe. <laughs> W środku był przeciwnik. Niesamowite, bardzo rzadko się to zdarza. Nas zaskoczyli autorzy. Dali nam przeciwnika w środku. Okej, wchodzimy, moi drodzy, wchodzimy. Mamy latareczkę.
Flashlight.
Jest to trzeci skład amunicji. Ostatni i najbardziej rozległy. Więc warto się rozglądać. Pamiętajcie o mapie. Mapa się tu świetnie sprawdza. Okej. O, mm, wygląda jak pomieszczenie, które można by wysadzić. Przejdźmy na drugą stronę. Idziemy, idziemy. I ślepy zaułek, moi drodzy. Co za tym idzie? Pomieszczenie do wysadzenia jest po drugiej stronie. No nie było to skomplikowane. Dada. Pamiętacie, wracając, od razu skręt w lewo i do wyjścia. Ciach. Moi drodzy, skręt w lewo
Ammunition storage facility destroyed.
i do wyjścia. Uch, ostro, ostro. Jak to się mówi, na żyletki, na żyletki, ale się udało. Przetrwaliśmy to, moi drodzy, przetrwaliśmy. Do strażnicy nie ma po co wracać. Tej składnicy amunicji, moi drodzy, nic tam nie ma. Przechodzimy więc dalej. Kontynuujemy naszą nierówną walkę z przeciwnikiem. Nierówną, bo przeciwnik jest, moi drodzy, w przewadze liczebnej. A? To to jest amunicja do granatnika. No to, że nam ją zostawiają. Bardzo miło z ich strony, gdyż, gdyż, moi drodzy, czeka nas tutaj spora walka z dużą ilością przeciwników. Te bramy się otworzą, gdy wezmę ostatni klucz. Cichosza, cichosza. Down, down, down. Otwierają się bramy i wychodzą przeciwnicy. Najlepiej pobiegać w kółeczko, zebrać ich, moi drodzy, jeden konkretny, jedno konkretne miejsce mapy. Okej, no dobra. Taktyka z granatnikiem, no taka na dwa razy. No i tutaj nie. Dobra, amunicja. Ciach. O, patrzcie na to, patrzcie na to. A nie, <laughs> jest to zwykła amunicja, ale myślałem, że wybuchowa przez tą krew. <laughs> Oj, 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 myślałem, że się pojawiły amunicje wybuchowe. Rozmarzyłem się. Okej, sto jednostek plazmy, warto, warto. Amunicja do strzelby, ale mam maksymalną ilość. I po drugiej stronie amunicja do pistoletu. No okej, dobra. Ostatni.
Klucz zebrany. Dobra, wybuchowe. Raz, a dobrze. Po zniszczeniu tych dwóch przeciwników. Będzie tu jeszcze jeden. Ale otworzy nam się brama, dzięki której będziemy mogli się wycofać i zebrać. O. A dlaczego? Dalej mam osiem? Hmm. Okej. Droga gro, dlaczego ja nie, nie tracę amunicji do granatnika, he? He? To widzowie, powiem szczerze, niesamowita sytuacja. Mam nieskończoną amunicję do granatnika. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego, zbadam ten problem w następnym odcinku. No, nie kończy się. Spokojnie, naprawimy to. A jak tego nie, nie naprawimy, to nie będę korzystał z granatnika, wiecie. Nieskończoność, nie, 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 nie. Co to, to nie. Ale dlaczego ta amunicja się nie kończy? Nie wiem, ale się dowiem. Okej, moi drodzy. Spokój, cisza. Chodźmy do ostatecznego tutaj pojedynku. Portal końcowy. Jak widzicie, nic poza tym. Uwaga, szybkie tutaj podsumowanie misji. Sekrety pięć z dziewięciu, jest to maksymalna ilość bez tych talizmanów, które zdobędziemy później. Teraz moglibyśmy się cofnąć, mając talizman do oddychania w wodzie, czyli do chodzenia po takich toksycznych rzeczach i zebrać parę. Zajmiemy się tym w przyszłym odcinku. Ale w Bagna Śmierci póki co mamy na sto procent. pięć sekretów bez talizmanów można było zebrać, pięciu więźniów można było uratować i trzy składy amunicji były do zniszczenia. Mamy, moi drodzy, wszystko. Tak więc przed siebie. Do przodu, Polsko.
You must save the totem, Turok.
Musimy bronić totem, moi drodzy. Na szczęście amunicja wybuchowa jest tutaj wokoło, ale mamy shreddera. Ciach, pamiętajcie, ten czerwony pasek, czyli tak niejako życie przeciwników, musi spaść do zera szybciej niż zielony, czyli wytrzymałość totemu. Na razie nie będę ukrywał, nie jest źle. Mamy sporą przewagę, ale z tą bronią to trudno byłoby tej przewagi nie mieć.
Mission accomplished.
Misja ukończona. Totem ocalony, moi drodzy. Tada. Automatycznie przenosimy się do hubu. Tak jest. Po wykonaniu wszystkich celów misji i po uratowaniu totemu oficjalnie kończymy poziom, ale nie na sto procent, bo zostały nam tam sekrety, które w przyszłości zdobędziemy. Jak pamiętacie, poziom pierwszy dzięki talizmanowi z poziomu drugiego udało nam się wykonać na sto procent.
Poziom drugi jeszcze na sto procent nie wykonaliśmy. Brakuje nam klucza Primagena z tego poziomu. Aby go zdobyć, potrzebujemy talizman z poziomu trzeciego, który właśnie mamy. Tak więc w następnym odcinku wrócę do poziomu drugiego i zdobędziemy rzeczy, które były wcześniej niedostępne. Po czym przejdziemy do poziomu trzeciego, pokażę wam, co można zdobyć jeszcze teraz, mając nowy talizman, a następnie rozpoczniemy poziom czwarty. Ok, możemy sobie odstawić też kluczyki. Klucze do poziomu piątego, które zebrałem w poziomie trzecim, ale my, moi drodzy, zajmiemy się poziomem czwartym. Ale to później, w następnych odcinkach. Po kolei, powolutku. A do przodu, nie? Kolejne piórka, kolejny talizman, kolejny klucze Primagena, kolejna część bomby atomowej i kolejne kluczyki. Piękna sprawa. Lecimy, by przejść tą grę na sto procent, a powiem wam szczerze, obserwowałem troszeczkę polskiego YouTube'a i nagrywających tę grę jest na, na lekarstwo. Żeby nie powiedzieć, nie ma ich wcale. <laughs> Tak więc fajnie, że jesteście, fajnie, że oglądacie, fajnie, że to nagrywamy. Będzie dla potomnych, nie? Mam nadzieję. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.